Okazało się, że muszę przejść zabieg usunięcia macicy. Czy ja potem będę kobietą? Czy będę mogła współżyć? Czy będę jeszcze atrakcyjna dla mojego partnera? O tym właśnie dzisiaj będzie ten film. Dzień dobry. Witam Was Beata Makowska, ginekolog z ponad trzydziestoletnim stażem pracy, fascynatka zdrowego stylu życia i podróżniczka. Na początek chciałam Wam powiedzieć, po co nam właściwie jest macica. A ona ma kilka różnych zadań w naszym organizmie. Po pierwsze, macica to narząd, który jest tylko i wyłącznie u kobiety. Najpierw służy jako autostrada dla plemników. To jest pochwa. Tutaj dochodzi do współżycia i do wytrysku nasienia. Plemniki dostają się tu, to jest sklepienie pochwy i ze względu na zasadowe P H w szyjce macicy bardzo szybko z pochwy zaczynają wędrować przez szyjkę macicy do jamy macicy, a później do jajowodów. Jeżeli natrafią na odpowiedni moment, czyli na owulację, to tutaj w bańce jajowodu dochodzi do spotkania plemników i komórki jajowej i przy sprzyjających warunkach dochodzi do zapłodnienia. Zapłodniona komórka jajowa wraca tą autostradą do jamy macicy i tutaj gdzieś dochodzi do zagnieżdżenia. Czyli po pierwsze jest to autostrada. Po drugie jest to miejsce, w którym rozwija się zarodek, a potem płód. dziewięć miesięcy. Czyli jest to taka kołyska, w której rozwija się nasze dziecko w życiu płodowym. Po trzecie, w momencie, kiedy zaczyna się poród, macica staje się takim wielkim urządzeniem, które ten cały proces przeprowadza. Dziecko z macicy musi poprzez szyjkę macicy i pochwy dostać się na zewnątrz. To są takie najważniejsze zadania macicy, ale macica również jest takim wsparciem dla narządów, które znajdują się wokół niej. Czyli przed macicą znajduje się pęcherz, a za macicą kiszka stolcowa. Dlaczego czasami dochodzi do takiej sytuacji, że trzeba operować macicę? Są różne przyczyny. Najczęstszą przyczyną są mięśniaki macicy, które mogą umiejscawiać się w różnych miejscach w ścianie macicy i poza ścianą macicy. Tutaj mamy przykłady kilku mięśniaków. Ten jest w ścianie macicy. Tutaj jest taki mięśniak, który znajduje się w jamie macicy. W momencie, kiedy te mięśniaki stają się bardzo duże albo powodują bardzo obfite krwawienia, to czasami lekarz podejmuje decyzję, że należy po prostu usunąć macicę. Inną przyczyną, która prowadzi do decyzji, że należy usunąć macicę, są obfite krwawienia, niekoniecznie związane z mięśniakami. Czasami jest taka sytuacja, że kobieta po prostu każdą miesiączkę ma bardzo, bardzo obfitą. I pomimo wdrażania różnych leków sytuacja się nie zmienia. W momencie, kiedy kobieta już jest po spełnieniu swoich planów macierzyńskich, niedaleko menopauzy, to jedną z metod leczenia jest właśnie usunięcie macicy, żeby tych krwawień nie było. No bo kobieta co miesiąc traci olbrzymie ilości krwi, a nie jest to dobre dla jej zdrowia. Kolejnym powodem, dla którego podejmujemy decyzję o usunięciu macicy, są różne nowotwory. Tych nowotworów związanych z narządem rodnym jest kilka. Pierwszy to rak szyjki macicy, umiejscowiający się tutaj w tej okolicy. W Polsce na raka szyjki macicy rokrocznie zachorowuje trzy tysiące kobiet i niestety połowa z nich umiera. O tym się bardzo dużo mówi. Róbcie sobie badania cytologiczne, bo to jest profilaktyka, która ma szansę wykryć tego raka na tyle wcześnie, że operacja będzie stuprocentowym wyleczeniem. Kolejny nowotwór to rak endometrium, czyli rak, który rozwija się w błonie śluzowej macicy. Tych raków w Polsce niestety pojawia się coraz więcej. W ostatnich latach aż sześć tysięcy corocznie zapada na tego raka i niestety coraz więcej umiera. W ostatnich latach co roku umarło dwa tysiące kobiet. Następny nowotwór to jest rak jajnika. Bardzo podstępny rak, który bardzo długo nie daje objawów. Na ten nowotwór rokrocznie zapada ponad cztery i pół tysiąca kobiet w Polsce i niestety trzy tysiące umiera. I w momencie, kiedy zna-, zdiagnozuje się któryś z tych nowotworów narządu rodnego, jedynym wyjściem jest operacja, usunięcie macicy. Inną sytuacją, która staje się przyczynkiem do podjęcia decyzji o usunięciu macicy, jest endometrioza. Endometrioza, na którą choruje w Polsce około trzech tysięcy kobiet i czasami te dolegliwości są tak mocno nasilone, że niestety jedynym wyjściem jest usunięcie macicy. W jaki sposób się wykonuje ten zabieg? Można nacinać brzuch, czyli przez laparotomię i usuwać narząd rodny. Są ośrodki, które usuwają przez laparoskopię, czyli kobieta ma trzy malutkie dziurki, przez te dziurki jest usuwany cały narząd rodny. Nie zawsze usuwa się całą macicę. Czasami usuwa się tylko trzon macicy, zostawiając szyjkę macicy. U młodych kobiet, po to, żeby zachować jeszcze jej czynność hormonalną, zawsze, jeżeli tylko taka jest możliwość, zostawia się jajniki. Wiele z nas, kiedy się dowiaduje o tym, że musi być to operacja, bardzo mocno walczą o to, żeby ta macica została. Jeżeli operacja jest z powodu mięśniaków macicy, to wiele z nas chce, żeby usunąć te mięśniaki, a żeby macica została. Jeżeli jest to młoda osoba, która ma jeszcze jakieś plany macierzyńskie, to jak najbardziej każdy lekarz postara się usunąć tylko mięśniaki, zostawiając macicę. Natomiast jeżeli jest to kobieta, która spełniła już swoje plany macierzyńskie, To dobrze jednak porozmawiać z lekarzem, żeby wytłumaczył, że być może lepszym rozwiązaniem będzie właśnie usunięcie całej macicy, dlatego że przy mięśniakach zawsze jest tak, że nigdy się nie usunie wszystkich i czasami po paru miesiącach, po paru latach konieczna jest reoperacja, a każda operacja to jest wielki stres, wielkie zagrożenie dla zdrowia kobiety, pojawianie się zrostów i później, jeżeli trzeba operować z jakichś innych przyczyn, nagle się okazuje, że tam jest taki bałagan w środku, w miednicy mniejszej, że operacja jest bardzo, bardzo trudna. Poza tym pamiętajcie, że w momencie, kiedy usunie się całą macicę, pozbywamy się zagrożenia pojawienia się raka jajnika, raka jajowodu, który jest bardzo rzadkim nowotworem, ale się zdarza i jest to nowotwór naprawdę o wysokiej śmiertelności, bo bardzo późno się go rozpoznaje. Raka endometrium, którego jest coraz więcej, coraz większa śmiertelność, raka szyjki macicy i jeszcze takiego rzadkiego raka jak mięsak. Więc jeżeli jest taka sytuacja, że mamy mieć tą macicę usuniętą, to nie protestujmy tak bardzo, bo naprawdę macica to nie jest synonim kobiecości. Co zrobić, żeby jak najszybciej dojść do siebie po operacji? Dobrze jest spotkać się z rehabilitantem od uroginekologii jeszcze przed zabiegiem, po to, żeby przygotował nasze mięśnie miednicy mniejszej, więzadła w okolicy miednicy do tego, żeby one dużo szybciej doszły do siebie po operacji. W szpitalach bardzo często są rehabilitanci, którzy pomagają pacjentkom po operacji dochodzić jak najszybciej do siebie. Natomiast potem, jak pacjentka wychodzi ze szpitala do domu, to zwykle nikt jej nie proponuje rehabilitacji. Na pomoc rehabilitanta czeka się miesiącami, więc tak naprawdę, jeżeli którąś kobietę na to stać, to najlepiej pójść prywatnie. Dlatego, że jeżeli nie wiemy, jak ze sobą postępować, to mogą się pojawić różne powikłania. Jednym z powikłań po takich zabiegach jest nietrzymanie moczu. Innym pojawiające się zrosty, które mogą powodować bardzo silne bóle w okolicy miednicy. Rehabilitacja jest działaniem, które zmniejszy te dolegliwości, a być może w ogóle one się dzięki rehabilitacji nie pojawią. W momencie, kiedy usuwamy całą macicę z jajnikami, w którymś momencie może się pojawić suchość pochwy. Porozmawiajcie o tym z lekarzem ginekologiem. On da Wam jakieś leki, albo estrogeny dopochwowe, albo globulki z kwasem hialuronowym. I pamiętajcie, że macica nie determinuje tego, czy Wy jesteście kobietą, czy nie. Ona Tak naprawdę służy przede wszystkim do rozrodu. Jest wielkim problemem dla wielu kobiet, bo podczas każdej miesiączki bardzo cierpią, bo u wielu kobiet miesiączki są bardzo, bardzo bolesne. Więc usunięcie jej może poprawić komfort życia. Nie produkuje żadnych hormonów, więc jeżeli zostanie usunięta bez jajników, bo jesteśmy jeszcze w takim wieku, że jajniki pracują, to nie będziemy miały żadnych zaburzeń hormonalnych. A do seksu potrzebna jest nam przede wszystkim pochwa. Pochwa po zabiegu usunięciu macicy zostaje w całości. Nie są zwykle uszkodzone żadne nerwy ani naczynia, które zabezpieczają pochwę, więc wszelkie doznania powinny być takie same jak przed operacją. A pamiętajcie, że bodźce w trakcie seksu płyną od łechtaczki, ścian pochwy i od punktu G. Te wszystkie miejsca po operacji macicy nie są uszkodzone. Pamiętajcie, że kobiecość to nie macica, to wszystko, co sobą reprezentujemy. Ludzie, nie tylko mężczyźni, ale kobiety bardzo chętnie będą z nami przebywać, jeżeli będziemy pogodzone ze sobą w środku, bo to powoduje, że promieniejemy na zewnątrz i nikogo wtedy nie obchodzi, czy my mamy macicę, czy nie. Więc pamiętajcie, jeżeli dowiadujecie się, że z jakiegoś powodu macie mieć usuniętą macicę, to nie wpadajcie w panikę. Po pierwsze, zapytajcie swojego ginekologa, co możecie zrobić, żeby ten zabieg przejść jak najłagodniej. Pamiętajcie o tym, że możecie udać się do rehabilitanta, a po zabiegu pamiętajcie, żeby pić witaminę C i łykać kolagen, bo każdy stres powoduje, że witamina C spada nam właściwie do zera w organizmie. Taka sytuacja jak operacja na pewno jest olbrzymim stresem dla organizmu i tę witaminę C trzeba dostarczać. Cieszmy się, że nasza medycyna jest na takim poziomie, że jeżeli coś się dzieje, to jest w stanie w wielu sytuacjach bardzo mocno pomóc kobiecie, między innymi poprzez właśnie operacje, bo w dzisiejszych czasach operacje są dosyć bezpieczne, bardzo rzadko jakieś komplikacje się dzieją, a potem od nas zależy, żeby ten okres rekonwalescencji i całą resztę życia przeżyć jak najlepiej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam na moje inne filmy.